Witajcie, witajcie z tej strony Super Team, a to jest mój pierwszy i kolejny odcinek z Need for Speed Most Wanted. Tak. Mm. <clears throat> Z góry mówiąc, nie będzie mi już czesz... A, to w sumie nie z góry mówiąc, bo mówiłem to już w poprzednim odcinku. Mówiłem, że mam nowe biurko i nie będzie mi trzeszczeć. Tak. Nie wiem, co sądzicie o serii z Robocraft. Nie wiem, czy, czy, czy wam się to w ogóle podoba, nie, jakby co to piszcie, jeżeli wam się nie podoba. Ale ogólnie to gra jest i tak spoko, więc jeżeli wy nie chcecie jej, czy jeszcze w sumie możecie pomyśleć, bo nagrałbym kilka odcinków takich testowych i wy byście powiedzieli, co o niej sądzicie. Tak, co jeszcze? Robiłem sobie wcześniej, bo nagrywałem odcinek kilka razy i dopiero tym razem mi wyszło i sobie właśnie, widzicie, kilka tych zrobiłem. <clears throat> Chciałbym zrobić tego gościa. Ogólnie to jest taki problem, że nie mogę w ogóle wykonać tych dwóch rzeczy. Ogólnie na odcinku próbowałem to zrobić, ale i tak mi to nie wychodziło. Dopiero teraz zacząłem, teraz weszłem, no i właśnie wam pokazuję. Pomalowałem sobie w ogóle moje tutaj autko i w ogóle wszystko jest fajnie, gites. W ogóle części jeszcze nie włożyłem, ogólnie muszę coś właśnie porobić w częściach, o ile myślę sobie, żeby kupić nowe auto, ale to dopiero jak pokonam tego gościa, co teraz mam z czarnej listy, to myślę, żeby sobie kupić auto, a tym autem jest Mitsubishi Lancer. Tak, o takim autku sobie myślę, ale nie wiem, czy dobrze myślę. Nie, no myślę, że to auto będzie trochę koksić, bo autem zadania, zadaniem auta jest koksić właśnie, tak. Tak, co jeszcze? Jeszcze jest taka fajna sprawa, że za około cztery dni będę miał nowy mikrofon, a więc będzie lepiej, skuteczniej i będzie mój lepszy głos, ponieważ w innych y, filmikach mam tak, że mam trochę piskliwy. Teraz ogólnie mam inny mikrofon, a więc jeszcze lepiej, powinno być troszkę lepiej, ale będzie jeszcze lepiej z tym nowym głośnikiem, yy, głośnikiem, mikrofonem, tak. Jedziemy sobie go tu. A dlatego nagrywałem kilka razy, ponieważ był problem z głos głośnością tu muzyk. Nie wiem, czy ja za cicho mówię po prostu, czy co jest. W sumie tutaj przejdziemy na tą stronę. Nie wiem, czy ja po prostu tak cicho mówię, czy o co chodzi. No i właśnie jest taki problem, że zawsze tutaj nie mogę tego dojechać. I brakuje mi choćby kawałka. Fucking shit, oh shit.
No i pewnie jest niezaliczone. Właśnie, muszę co do sekundy tam wjechać w to. To jest to bardzo trudne i ja nie wiem, czy nie będę musiał kupić nowej części, przejechać te wszystkie. I autko to... Nie, tego auta w sumie nie będę sprzedawał, bo auto jest dość spoko, zostawię sobie je, ale i tak kupię tamto nowe, czyli mojego Lancerka Mitsubishi. Sobie przywalimy tu trochę. Nie jedźmy tu pod prąd, przejdziemy na tą stronę. Uuu, drzewko. Pędzimy jak struś pędzi wiatr. Okej. No to ja myślę, że teraz zrobiłbym krótką przerwę i wrócił do was, jak już będę blisko tego, żeby to wykonać. Więc widzimy się za chwilę. Witajcie ponownie, z tej strony Super Team i jedziemy sobie teraz do sklepu z częściami, ponieważ kupię sobie jednak tą część, bo słabo y, coś tutaj próbowałem kilka razy to przejechać i wciąż lipa. Po prostu autko za słabe. Ło, mało brakowało i bym wjechał w tamto. Więc tak, pędzimy sobie tutaj. A teraz tak szybko to się jedzie. Znaczy nie szybko, to jest taka mucha szybciej leci od tego auta. No ale, ale. Co zrobić mam? Uuu, powaliły mi się drogi. Kurde, całkowicie mi się powaliły te drogi. Dobra, pędzimy znów. Boże, mi jest struś pędzi wiatr i pędzimy w tą stronę, tak. Już ogarnąłem to. W którą stronę mam jechać. Ja będę musiał sobie chyba głos trochę podgłośnić, bo cicho strasznie mówię i sobie podgłośnię głos. Nie wiem, czemu tak cicho mówię. Nie better so much. Aha. Teraz jedziemy sobie tutaj, tak. Okej. Teraz czekajcie chwilę, ja sobie tutaj ogarnę pewną rzecz. Okej.
I jedziemy sobie tutaj. A ja nie wiem, czy ja kupowałem ten silnik teraz. Haha, very fun so much. So much is, very fun so much is. To już jest tutaj. Wydamy kasę na to, czego tutaj nie ma w tym aucie. O Jezu, to auto jest na serio. Ja nie wiem, co ja robiłem przez te wszystkie czasy. Czy ja... O ja, ile ja tu muszę rzeczy kupić. Wszystko tak. Traćmy kasę na to auto. Powinno być lepsze, a przynajmniej tak mi się wydaje. Więc pędzimy tu. I spróbujemy znów to zrobić. Kupiłem części, których nie miałem. No dobra, okej. Okay. Będziemy już przygotowuję i z nitrem od razu zacznę. Myślę, że powinno to auto na serio pędzić. Z takimi rzeczami, które ja kupiłem sobie tutaj. Różne tutaj fajne rzeczy. O, już pędzi sto czterdzieści. Ale myślę, że powinien jeszcze szybciej. Tak, już sto sześćdziesiąt. No, teraz to to auto jedzie, a nie tamten warkot, co był wcześniej, że sto czterdzieści. W żadnym odcinku nie chciało mi się po prostu tego robić. Nitro też na serio się kozackie tu zrobiło. Very so much! Kurde. Mamy bramkę gotową. No, teraz to już to szybko w miarę pójdzie. Nie wiem, czemu ja wcześniej w ogóle nie pomyślałem o, ty, pod, o tym, żeby kupić lepsze części. W ogóle zawsze zapominałem. Ale tamtym autem to nawet jak szło. Znaczy tym autem, ale w starej, w starych częściach. O, czyli w tamtych słabych. No więc pędzimy. No teraz to ujdzie szybko, myślę, przynajmniej tak. Very fun so much. No, już będzie gotowe. Teraz czas doda, do, dodało się nam trochę go. Spędzimy, naprawdę pędzimy tutaj szybko sobie to zrobić. Tylko nie pod prąd, chłopie. Chłopie, nie pod prąd. Bo możemy wylądować na którymś z aut. O Jezu święty.
So much, so much, so much, no nie, no nie, chyba nie zdążę. Ale gdyby nie, to jeszcze mogę to jeszcze raz w sumie. Pierwszy raz zawsze słaby, a do trzech razy stu, razy sztuka. Raz, razy, razy sztuka. Właśnie to chciałem wam powiedzieć przez to. I very so much jest. O kurde, ale to było. No i powinno być już gotowe to. I ostatnie. Jest. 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 Jest, jest, jest. I to też powinno w miarę szybko pójść. O, pika mi telefon, rozładował się już. Pojadę tędy. Choć tamtędy chyba szybciej to wychodzi. Szybciej, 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 szybciej troszkę. Dobra, pędzimy jak wiatr. O kurde, i wydałem to nitro niepot- niepotrzebnie w sumie. O kurde, <laughs> patrząc się na to, ile mam czasu i w końcu dobiłem. Teraz już pędzimy i postaram się nie dobijać nigdzie, no przy, przynajmniej ja się postaram nie dobijać. Nie wiem, jak tam wam idzie to niedobijanie. To nie będzie zbyt długi odcinek, tak po prostu chcę to dokończyć, powiedzieć, czemu to auto tak wygląda teraz. W ogóle wszystko, co się tutaj pozmieniało, przez to, co próbowałem odcinki nagrywać. Oczywiście nagrywałem, no i po prostu był problem z tym nagraniem, ponieważ za głośno mi to wychodziła ta muzyczka, mój głos był strasznie cicho, a jak próbowałem znów podgłośnić, podgłośnić, to jak podgłośniłem, to też nie mogło być podgłośnione, ponieważ ponieważ jak było podgłośnione, to, to, to nie było mojego głosu słychać, nie? Właśnie, a więc teraz bez muzyczki ja jakąś dodam sobie po prostu. Be, po prostu nie będzie z tego, no. Dodam sobie jakąś inną. Refund so much, so much. O, to było piękne, nie? A teraz to już nie wiem, co strzeliło, coś mamie spadło. Chyba mojej. Refund so much. O Jezu święty.
O kurde, nie wiem po co tak hamowałem strasznie. Już niedużo mi brakuje do tej bramki. Jest jeszcze jedna, jedyna brameczka i już koniec. Na serio muszę, muszę się skupić i to zrobić porządnie. Nitro dam sobie na sam koniec, żeby przypędzić z całej pary. O! Jezu, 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 Jezu! I to teraz nam, nie wiem, myśli, że teraz to się sobie użyję. Przywalę w te bramki wszystkie jak nie wiem co. Gotowe i teraz tutaj idziemy sobie do naszego B. I wszystko jest przecież gotowe już tutaj. Bounty. Tu pan bio. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie jeszcze chwilkę. Sobie tutaj teraz to ogarnę w ten sposób. Nie wiem, jaki problem jest. Czemu ja, co ja tutaj... Zaraz sobie jeszcze tutaj to ogarnę, bo chciałem zrobić tego bi coś tam, ale... Blacklista właśnie tego. Chyba jeszcze to musimy zrobić. Tak. Muszę uciec przed policją. Przynajmniej sobie jeszcze te notowanie jakieś tam muszę nabić i kilka innych rzeczy, które mam nadzieję, że zrobić sobie dzisiaj. Wywalaj, śmieciu głupi. A teraz sobie tak strzela to trochę laptop i strzela, ale to chyba już taki problem nie jest. Bum. Kurde się. Gdzie ty jedziesz? Policja za mną masz jechać.
Policja, ale ty głupia jesteś. Ale ty głupia jesteś. Taka chyba będzie dzisiaj nazwa odcinka. Ale ty policja, ale ty głupia jesteś. O, so much. O, dał radę, a ja dobiłem. Staram się rozwalać troszkę to auto, tylko... Nie, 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 nie tędy drogę, chłopcy, nie złapiecie mnie. Bo raz już mnie złapali, ponieważ dałem siostrze, żeby sobie pograła, no i niestety tak to wyszło, że przez nią mnie złapali. Więc raz już mnie złapali, tak jak mówiłem. Ale so much. Chciałem w niego wjechać, ale dobra. Wymyśliłem, że jadę na wprost. O kurde, o kurde, myliło mi się to. Tędy sobie jakoś pojadę. Tędy, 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 tędy. Kurde. O, shit. Shit. Shit, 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 shit. Mam dobiąć do autka. Chcę do tego auta jakoś dowalić się. O kurde. Nie chcę się przecież rozwalać. O. O, jaka tutaj uliczka jest. Nie, ja tu nigdzie nie mogę dojechać. Co ja najlepszego sobie wyrobiłam? Oni za chwileczkę będą jechać. Znam tylko jedno wyjście z sytuacji. Żeby do siebie dobijali. Jeszcze do pięciu tysięcy. O kurde! Ale ja głupi byłem, że do nich nie dowaliłem. So much is... Aha. Robię was trochę w konia. Ale bym teraz w ciebie chciał sobie dowalić. Dobra, ale tylko tak, tak i tak. O nie, to nie tak. Wciąż mam za mało. Jeszcze muszę zbierać. O! So much is auto, wywalaj mi stąd. Bo będzie ciężko z tobą. O kurde! To było dziwne.
Jestem bitches, normalnie w sensie, że... O kurde, no ciężko jest, bo on się tak suwa stąd, a ja chcę go po prostu tylko walnąć tak troszkę. Ale tylko tak troszkę. Ale ja nie chcę uciec, ja nie chcę uciec, ja nie chcę uciec. No dobra. Nie chcę się tak szybko z tobą rozwalić. O fuck. Fucking get shit. O. Ja poczekam, aż niech on sobie ze mną tutaj pojedzie. Wow. Wow. Co się teraz właśnie stało? O kurde. Co ona mnie bije? Moje piękne auto. Mam teraz... O, jeszcze mu muszę kasę oddać. Dobra, na tym, na tym to chyba będzie koniec, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i subskrybujcie i lajkujcie. A no to chyba wszystko mówiono. Dzięki, cześć i na razie.